SłowoBoże na dziś, poniedziałek, 2 października 2023 roku. Wspomnienie świętych aniołów stróżów. Czytanie z Księgi Wyjścia. Tak mówi Pan. Oto ja posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł w czasie twojej drogi i doprowadził cię do miejsca, które ci wyznaczyłem. Szanuj go i słuchaj jego głosu. Nie sprzeciwiaj się mu w niczym, gdyż nie przebaczy waszych przewinień, bo imię moje jest w nim. Jeśli będziesz wiernie słuchał jego głosu i wykonywał to wszystko, co ci polecam, będę nieprzyjacielem twoich nieprzyjaciół i będę odnosił się wrogo do odnoszących się wrogo do ciebie. Mój anioł poprzedzi cię i zaprowadzi do Amoryty, Hittyty, Peryzzyty, Kananejczyka, Hiwity, Jebusyty, a ja ich wytracę. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny 91. Aniołom kazał, aby strzegli ciebie. Kto się w opiekę oddał Najwyższemu i w cieniu Wszechmocnego mieszka, mówi do Pana: Ty jesteś moją ucieczką i twierdzą, Boże mój, któremu ufam. Aniołom kazał, aby strzegli ciebie. Bo On sam cię wyzwoli z sideł myśliwego i od słowa niosącego zgubę. Okryje cię swoimi piórami, pod jego skrzydła się schronisz, wierność jego jest puklerzem i tarczą. Aniołom kazał, aby strzegli ciebie. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały za dnia lecącej, ani zarazy skradającej się w mroku, ani moru niszczącego w południe. Aniołom kazał, aby strzegli ciebie. Nie przystąpi do ciebie niedola, a cios nie dosięgnie twojego namiotu, bo rozkazał swoim aniołom, aby cię strzegli na wszystkich twych drogach. Aniołom kazał, aby strzegli ciebie. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławcie Pana wszyscy Jego aniołowie i wszyscy słudzy pełniący Jego wolę. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Uczniowie przystąpili do Jezusa pytając: kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A kto by jedno takie dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje. Baczcie, żebyście nie gardzili żadnymi z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie.